Uwaga! Oto trzy zdania, których diabeł najbardziej się boi. Bracia i siostry, to Bóg poruszył moje serce, bym dziś podzielił się z wami tymi trzema modlitwami. Niezależnie od trudności, które napotykacie, te słowa pomogą wam wytrwać. Pomódlmy się razem. Panie, nie proszę o luksusowe życie, lecz tylko o to, by moja rodzina miała co jeść i w co się ubrać. Panie, kiedy presja jest zbyt wielka, chciałbym uciec, ale nie mogę się poddać. Proszę, daj mi siłę, abym wytrwał i nie został złamany przez życie. Ojcze Niebieski, obdarz mnie wiarą. Święta Mary Jo, pomóż mi wygrać każdą walkę. Nie pozwól mi się załamać ani stracić rozumu. Wierzę, że Bóg mi pomoże i wiem, że zwyciężę. Bracia i siostry, to nie silna wola, ale wiara pozwala nam przetrwać. Napisz w komentarzu Amen, a otrzymasz moc od Boga. Obserwuj mnie i dołącz do naszej grupy modlitewnej, nie będziesz już walczyć sam.